Do kamery?
Powiedzieli, tak, tak. Stasiu powiedział, tak.
Super.
No.
Jak kadr?
Dobre. Duszą firmy są ludzie, to słowa Krzysztofa, właściciela e, już sieci klinik, Wellclinic, e, mistrza Polski, czempiona, osobę, która ma duże mięśnie, ale też ma bardzo duży i sprawny umysł. E, bardzo mi imponuje osobiście to, co robisz, bo półtorej roku temu widziałem e, e, gołe mury, które dzisiaj są ekskluzywną, luksusową kliniką, w której jest szesnaście gabinetów, lasery, bajery, maszyny po milion złotych. Jak to zrobiłeś?
Słuchajcie, przede wszystkim jeżeli masz marzenie, no to musisz je napisać w swoim, można powiedzieć, planie, w swoim jako cel i powoli ten cel, właśnie o to chodzi, powoli, nie, nie za szybko. Krok po kroku realizować swoje, można powiedzieć, marzenia, które przekładają się na cele, a cele przekładają się na ludzi, którzy później pomagają ci w tym celu. To jest bardzo ważne, że jeżeli mamy coś, można powiedzieć, wykreowane w głowie, no to musimy iść za tym. Jeżeli idziemy za tym, to nagle cały wszechświat się mówi, tak się mówi, że cały wszechświat zaczyna, zaczyna ci sprzyjać.
No właśnie, bo jesteś kulturystą, mistrzem Polski. Kiedyś przesiadywałeś na siłowni, dzisiaj jesteś w tak właściwie rozrazach między Gdańskiem a Warszawą, otwierasz kliniki medycyny estetycznej. Jak do tego doszło, że z osoby, która, wiesz, chciała budować siebie, wybudowałeś no potężny zespół ludzi, klinikę, mindset, który dzisiaj idzie chyba dalej?
Tak, właśnie to powiedziałeś, na, właśnie to jest bardzo ważne, co powiedziałeś, mindset. Jeżeli mamy e, osoby, które od samego początku mówimy im transparentnie, jakie są nasze cele, jakie są wizje kliniki, jakie są, e, można powiedzieć, takie kamienie milowe, to te osoby czują się w pewnym momencie odpowiedzialne za to. A jak czują się odpowiedzialne za realizację tych celi, to mówi się, że kolokwialnie nawet podleją kwiaty w klinice. Co to znaczy? To znaczy, że czują się w tej klinice jak w domu, a o swój dom się dba.
No właśnie, myślisz, że te doświadczenie twojego tak właściwie trenerowania, byłeś trenerem personalnym osób, można powiedzieć milionerów, gwiazd, osób bardzo znanych, bardzo majętnych, wpłynęło na to, że dzisiaj tak właściwie twoja klinika odnosi sukces?
Tak, myślę, że zdecydowanie jest niesamowitym e, takim w głowie i polem informacyjnym, że z kim przebywamy, z kim rozmawiamy, e, z kim w ogóle analizujemy swoje marzenia, e, ma później wpływ na całe twoje życie. Dlatego, że na przykład jeżeli powiesz to osobie, która no nic nie wie na temat tej dyscypliny, na temat tej takiej, można powiedzieć, rutyny takiej w biznesie czy właśnie w treningu, to ona powie, a dobra, fajnie coś tam se gada i dobra, no spoko se gada. Ale jeżeli rozmawiasz z odpowiednimi ludźmi, to oni dają ci pomysły, dają ci swoje m, doświadczenie, które ty możesz użyć, polecą ci jakąś książkę, polecą ci coś, co sprawi, że ciebie przybliży do celu, dlatego że oni gdzieś już byli i prawdopodobnie, bardzo możliwe, że e, razem z tobą nawet tam pójdą.
No właśnie, powiedz, jak e, iść pomimo właśnie tych wszystkich wyzwań, bo nie wierzę, że nie było wyzwań. Przez te półtorej roku, kiedy otwierałeś tą klinikę, przecież przyjeżdżałeś tutaj wiele razy do Gdańska, miałeś różne wyzwania, różne rzeczy technologiczne, potężny kredyt, potężne inwestycje, też gdzieś tam e, w firmie rozłam. I wiem, że też po prostu tutaj widzimy splendor, sława, wiesz, zabiegi, ale to, to, to tak po prostu chyba się nie stało.
Tak, wiesz co, zauważyłem też, że życie jest takie, że e, wiele osób nie chce mieć czegoś z tyłu głowy. Czyli pragnie, żeby to ich życie było mega poukładane, żeby było wszystko takie, można powiedzieć, bezpieczne, żeby wszystko było dobrze i wtedy osiągają jakiś tam status, że są na przykład szczęśliwi. Ja mam wrażenie, że nie istnieje coś takiego. Zawsze mamy jakieś wyzwanie z tyłu głowy. Zawsze kolejne wyzwanie goni, goni kolejne wyzwanie. I jeżeli przyzwyczaimy się do tego, że zawsze są jakieś, tak jak powiedziałeś, czy problemy, ja, ja staram się to nazywać wyzwania, nie, nie problemy, tylko wyzwania. I jeżeli mamy jakieś wyzwania z tyłu głowy i jesteśmy przyzwyczajeni do działania, mimo cały czas kolejnych wyzwań z tyłu głowy, to te działanie przyspiesza cię do cały czas do realizacji tego celu.
Ale wiem, że też masz laser focus, było wiele rzeczy, które mogły cię rozproszyć, a ja e, też patrzyłem i podziwiam, jak idziesz w tym kierunku, który sobie obrałeś, w tym celu, który sobie obrałeś i robisz to bardzo szybko. Jakie są kolejne, wiesz, e, plany, bo nie wierzę, że tutaj na Gdańsku e, zakończysz. Myślę, że dopiero co zaczynasz.
Wygląda na to, słuchajcie, bo tutaj była taka księga e, gości inwestorskich. Wpisało się na tą księgę, słuchajcie, była kolejka chyba na prawie dwie godziny stania. Wpisało się na tym tutaj, na tą, na tą księgę ponad, no ponad myślę, że około stu osób. E, plany są takie, żeby przede wszystkim usystematyzować, tak jak teraz już mamy około czterysta procedur zabiegowych e, dotyczących organizacji, struktur, kto za co to odpowiada, kto przed kim, e, można powiedzieć, e, raportuje, jak wygląda proces delegowania, to wszystko mamy usystematyzowane. I już w tym momencie pracują również prawnicy, bo to też jest bardzo ważne, żeby prawnicy uchwycili to, żeby to był, żeby to było duplikowalne, żeby to było skalowalne. To już powoli jesteśmy gotowi, można powiedzieć, na taką, takie słowo fajne, ekspansję za granicą. Jakie to będą kolejne kraje, to jest również analiza rynku. Staramy się nie tylko patrzeć marzeniami, bo oczywiście marzenia to jak zawsze, na pewno wiesz o tym, to Dubaj. Natomiast wie, wiemy o tym, że jeżeli okaże się, że w analizach Londyn przykładowo będzie odpowiednim miastem, to uderzymy tam. To jest kwestia również analizy rynku i tego, gdzie, w którym kierunku podąża, można powiedzieć, rynek i pacjent.
No właśnie, ale powiedz jeszcze o tej infrastrukturze, o tym, co zrobiliście, szesnaście gabinetów w Gdańsku, są, jest sześć maszyn za milion złotych. Powiedz, dla kogo jest dostępna usługa, bo wiem, że też pacjentów jest już w tysiącach. W Gdańsku jest to kilkadziesiąt osób dziennie, w Warszawie jest to tysiąc, powyżej tysiąca osób w miesiącu. I powiedz, Kto kupuje wasze produkty? Kim jest wasz klient, wasz osoba, która właśnie wam zaufa? Dlaczego ona to robi? Dlaczego tak licznie właśnie te osoby przychodzą do Wellclinic i korzystają chyba coraz więcej z powtarzalnych usług? Też mówiłeś o tym, że medycyna, że te zabiegi, które robicie, chcecie, żeby były jak najbardziej naturalne, czyli tutaj nie ma takiego przenaturzenia, takiego inwazyjności tego wszystkiego, tylko że właśnie ciało, skóra ma swoje naturalne możliwości regeneracji, a tak właściwie chyba te maszyny w tym wspomagają. A co konkretnie robi laser za milion złotych na przykład?
Mega pytanie, nie? Kim jest pacjent? Pacjent tak naprawdę to dzisiaj jest ktoś, kto pragnie inwestycji. On e, zastanawia się, co zrobić, czy zainwestować w giełdę, czy zainwestować w nieruchomości, czy zainwestować w różne rzeczy. I powiem wam tak, uważam, że inwestycje właśnie w nieruchomości, takie też rzeczy, które ty się też zajmujesz, to jest niesamowity case. Natomiast zawsze staramy się powiedzieć również pacjentowi, że może to zrobić w dużo większej skali w przypadku inwestycji, inwestycji w nieruchomości, jeżeli na przykład jest zdrowy. W momencie, jeżeli jest zdrowy, to on może później na przykład czy robić flipy, czy robić kolejne inwestycje, bo ma do tego energię, ma do tego siłę, więc on przychodzi do kliniki, na początku inwestuje w swoje ciało, a później jest gotowy na kolejne inwestycje. I powiem ci, że te inwestycje później mu się opłacają, dlatego że on, jeżeli cokolwiek się wydarzy, bierze swoje rękawy i on sam działa, dlatego że jest zdrowy i może. Myślę, że ja jestem tego najlepszym przykładem, że jeżeli cokolwiek trzeba zrobić, napisać stronę internetową pod kątem, pod kątem tekstów, bo na przykład Stanisław Oleksiejuk robi to wszystko jakby pod kątem marketingu, nasz dyrektor marketingu. Natomiast Sebastian Badowski, dyrektor sprzedaży, potrafi usiąść za sterami na recepcji i realnie samemu sprzedawać. My wszystko potrafimy, można powiedzieć, sami zrobić, dlatego że dbamy o zdrowie i to zdrowie jest pewnego rodzaju inwestycją. I później taki, można powiedzieć, doinwestowany człowiek prozdrowotny inwestuje na przykład razem z tobą w nieruchomości, we flipy i on ma nagle potężne efekty.
No właśnie, bo opowiadałeś, jak pisałeś tak właściwie konspekt do strony internetowej, że siedziałeś w McDonaldzie, patrzyłeś się na osoby, które tam przychodzą, patrzyłeś się z takim trochę chyba współczuciem i też z taką nadzieją, czemu, cze, cze, czego tym osobom potrzeba i jak im możesz pomóc. I ja myślę, że ty chyba wierzysz i, i, i tak chyba jest, że po prostu Wellclinic, dobra klinika, pomaga ludziom i robi to, co jest dobre.
E, tak, no powiem ci, że oczywiście można siedzieć w restauracji, e, jeść steka i tworzyć e, stronę internetową. Właśnie to jest ta energia. Dla kogo wtedy stworzymy tą stronę internetową, którą będą czytać ludzie, którzy mają tak naprawdę wyzwania, na przykład pod kątem czasu. E, Dzisiaj czas jest bardzo mocną walutą i w momencie, jeżeli na przykład gdzieś jadą, szybko jadą, tak, no to wstępują do tego McDonalda. I ja widziałem, patrzyłem na tych ludzi, starałem się zobaczyć, kto to jest, ich mental i po prostu, mówiąc wprost, również cofnąłem się z formą. E, Akurat to był przypadek, bo miałem, można powiedzieć nie przypadek, ale no tak było, miałem potężną kontuzję i zacząłem też wyglądać, można powiedzieć, bardzo słabo i poczułem się te, tym pacjentem. I zobaczyłem, że ten pacjent tak naprawdę to nie jest osoba, która E, jest za, za, zajarana z tego powodu, jak wygląda. Ona pragnie zmian, tylko ona nie do końca nie wie, od czego zacząć. Czasami niektórzy zaczną od siłowni, inni zaczną od diety, ale to nie przychodzi, ten efekt nie przychodzi tak szybko. Dlatego gdy zaczną od zabiegu i ten zabieg będzie kontynuowany razem z odżywianiem, za-, zadziałamy holistycznie, suplementacyjnie, to nagle okazuje się, że ten człowiek pragnie kolejnych zmian i na przykład zamiast zatrzymać się w McDonaldzie, wypije szejka białkowego, zagryzie waflem ryżowym. To są pewne decyzje, co, co chwila podejmujemy decyzję, czy zjemy w maku, czy nie zjemy w maku. I przebywając w tym maku, byłem obok osób, którzy podejmowali decyzje dietetyczne. Zjem w McDonaldzie, czy nie zjem w McDonaldzie. I dzięki temu, prze, można powiedzieć, przesiąknąłem ich polem informacyjnym, które sprawia, że ta strona została napisana w sposób szczery. W sposób taki, że chcemy tej osobie pomóc, żeby ta informacja była dla niej czytelna, żeby ona poczuła, że to jest wo-, dokładnie dla niej. I to jest tutaj z mojej strony, to jest najlepsze, można zobaczyć na zdjęciach w, na Instagramie, jak też wtedy wyglądałem, kiedy pisałem tą stronę. Nie miałem formy, bo dokładnie czułem się nasz pacjent.
Bardzo dziękuję, Krzysiek, za wszystko, co robisz, za to, że jesteście w Gdańsku, za to, że mogliśmy się poznać, za te wspaniałe efekty, za wspaniały chyba taki leadership, bo widzę, że ludzie podążają za tobą, podążają za marką już Wellclinic. Jak dostaliśmy zaproszenie, dostałem je w, tak właściwie w złotej czcionce. To było niesamowite. Tutaj zobaczyliśmy najlepszej jakości oprawę muzyczną, dźwiękową, prelegentów i myślę, że chyba tego, co tutaj w Radissonie, można powiedzieć, w jednym z najlepszych hoteli w Gdańsku doświadczyliśmy, tego doświadczymy również i na Wałowej w klinice Wellclinic Gdańsk, czego Tobie życzę. Życzę tak właściwie dla całego Gdańska, dla wszystkich gdańszczan, osób, które tutaj przyjeżdżają, no i żeby też to wszystko się jeszcze bardziej rozwijało, bo myślę, że to wszystko jest piękną misją, piękną taką rzeczywistością i bardzo Ci dziękuję za to, co robisz. Moim tutaj gościem, naszym gospodarzem też tej pięknej uroczystości otwarcia Wellclinic jest Krzysztof Reinhard, sportowiec, człowiek o wielkich mięśniach, głębim sercu, bardzo przedsiębiorczy, zaradny. No, bardzo Ci dziękuję, że mogłem tutaj też z Tobą rozmawiać. Krzysiu, trzymaj się, cześć. Moim też takim wielkim, może nie marzeniem, ale chciałbym Cię poprosić, żebyś Ty zabrał mnie kiedyś na siłownię, bo wiem, że chodzisz na fit tam do Galerii Forum i po prostu chciałbym z Tobą odbyć trening, żebyś tam mnie po prostu też pocoachował troszeczkę.
Wspaniale, Dominik, powiem Ci, no bardzo wspaniały wywiad i bardzo dziękuję za to, że jesteś i bardzo dziękuję, że działamy razem, bo tak naprawdę właściwie to wszystko tworzy, tworzymy my, ludzie. I jeżeli potrafimy połączyć siły i działać, można powiedzieć, zjednoczyć tą energię, to nagle tworzą się i dzieją się cuda. Także dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy serdecznie. Wellclinic Gdańsk, Wellclinic Warszawa, Krzysztof Reinhard. I jest taka etiuda Reinharda, słuchajcie, na Pianino i na fortepian. I Krzysiek, jeszcze jedną rzecz musisz powiedzieć, bo kto wymyślił ten fortepian?
No, mówiąc wprost, wymyśliło to można powiedzieć takie coś, że chcemy dać pacjentom coś w prezencie, od razu jak wejdą. No i w Gdańsku jest fortepian i muzyka na żywo.
Także jak przyjdziecie, gra sobie e, piękna fortepianistka, pianistka, e, Klinika Medycyny Estetycznej w pięknych kolorach zielonych, złotych. No i ten niesamowity człowiek, przedsiębiorca Krzysiu Reinhard. Dzięki.
Dzięki, dzięki jeszcze raz, Dominik.
Cześć.
Mega.